Prezentacja Ford Mondeo, model M K cztery, po lifcie, dwa tysiące dziesiąty rok. Auto kupione w polskim salonie. Od nowości użytkowane przez jednego kierowcę. Auto kupione z firmy, z dużej korporacji. Auto użytkowane przez członka zarządu. Także przy wyższej rangi osobę. Samochód zadbany, na bieżąco serwisowany, wersja titanium. Bardzo fajne zestawienie kolorystyczne, biały plus czarno, srebrne alufelgi siedemnastocalowe. Dosyć fajna wersja wyposażenia. Fotele titanium, wyświetlacz Converse, des-, deska poliftowa, klimatronik dwustrefowy, podgrzewana przednia, podgrzewana tylna szyba. Auto zadbane. Przebieg aktualny dwieście pięćdziesiąt pięć zero dziewięćdziesiąt trzy. Samochód na bieżąco serwisowany. Mondeo ogólnie jest bardzo dużym samochodem w środku, tak jak tutaj widać, fotele praktycznie cofnięte na maksa. Mamy jeszcze sporo, sporo miejsca. Ktoś szuka rodzinnego samochodu. Naprawdę fajny wybór. Liftback fajny, bo mamy otwieranie z szybą i bardzo duży kufer. Naprawdę możemy tutaj pomieścić sporo towaru. Silnik niezawodny, Common Rail, dwulitrowy diesel. Bardzo dobra jednostka, mająca bardzo dobre opinie. Mało się psująca. Wiadomo, jak to w dieslu. Jest dużo rzeczy, które mogą się popsuć, ale tutaj na niczym nie oszczędzano. Samochód na bieżąco serwisowany. Cena jest, y, dosyć atrakcyjna, w granicach dwudziestu dwóch tysięcy. Mało tego, jest jeszcze na to auto faktura V A T. Także jak ktoś prowadzi działalność gospodarczą, można jeszcze sobie odliczyć V A T. Auto wkrótce w ofercie, także zapraszamy.